Przed 20 laty powstało we Wrocławiu salezjańskie gimnazjum i liceum. Gimnazjum wkrótce zakończy działalność, jednak od 2 lat funkcjonuje tam również przedszkole i szkoła podstawowa. Wspólnie tworzą zespół szkół salezjańskich Don Bosco.
Wystartował bardzo dobrze, a to dzięki temu, że te minione lata wpisały się we Wrocław, Dolny Śląsk poprzez nasze szkoły w sposób zdecydowany, mocny i czytelny. Zyskaliśmy zaufanie, uznanie i sympatię wśród wiernych naszego Kościoła katolickiego, ale nie tylko, bo w naszych szkołach są również osoby innych wyznań, z czego się bardzo cieszymy.
Okrągły jubileusz był okazją do świętowania. W miniony piątek odprawiono mszę świętą, po której odbyły się uroczystości. Powody, dla których uczniowie wybierają szkoły salezjańskie, są różne.
Myślę, że te osoby, które znam z tego gimnazjum, na pewno doceniają to, jaki tutaj jest wkładany wkład w naszą naukę i w nasze wychowanie.
Bardzo chciałam, żeby moja wiara mogła się również w szkole rozwijać, żebym miała dobre wartości i przede wszystkim też dobrych ludzi wokoło, którzy by mnie odpowiednio kształtowali.
Uroczystościom towarzyszyły występy artystyczne, w tym szkolnego zespołu muzycznego.